Przeforsowane rzutem na taśmę przez ustępującą Radę Miasta zmiany w planie przestrzennego zagospodarowania wzbudziły wiele kontrowersji, a nawet protestów. Najbardziej burzliwy zapis dotyczy przekwalifikowania terenu przy ulicy Świerkowej na działki pod budownictwo wielorodzinne. Oznaczałoby to przeniesienie kompleksu boisk gdzie indziej, by zrobić miejsce dla kolejnych bloków. I choć były burmistrz uspokajał, że zmiana w planie stwarza jedynie taką możliwość, a boiska nie będą przeniesione, obawy pozostały. Na ostatniej sesji postanowił je rozwiać radny Wojciech Śliwa, pytając zastępcę burmistrza wprost, czy boiska zostaną przeniesione.
Zapytany odnośnie planowanego przestrzennego dotyczącego kompleksu przy Aleksy.
Andrzej Wiśniewski odpowiedział, że bloki powstaną, ale za boiskami.
Te tereny, na których są boiska, one są wydzielone i tam nie ma, nie ma jakiegoś zagrożenia, że te tereny będą w przyszłości zlikwidowane, te, te tereny, na których na dzień dzisiejszy są boiska sportowe. Za tymi boiskami jest, jest przyjęte, że będzie tam budownictwo wielorodzinne.
Bez względu na to, co autor zmian w planie przestrzennego zagospodarowania miał na myśli, deklaracja obecnych władz miasta jest jasna i czytelna. Boiska będą dalej tam, gdzie są, a bloki powstaną w innym miejscu.